Cześć, Tomek z tej strony, od kelnera do milionera.pl. Witam Was serdecznie i w dzisiejszym filmie opowiem Wam o trzech cechach, o trzech rzeczach, które niszczą Twój biznes, które niszczą Wasz biznes. Będzie ciekawa historia, sporo inspiracji oraz takiej praktycznej wiedzy odnośnie tego, jak pracować nad sobą, nad swoim biznesem, nad swoim życiem. I pokażę Wam na przykładzie fajnej historii, jak nie popełniać błędów, które stoją u podstaw upadku wielu biznesów, czyli co robić, żeby swoje marzenia biznesowe spełniać. Jestem akurat na Teneryfie, na Wyspach Kanaryjskich i jestem tutaj, ponieważ zawsze starałem się stosować do tych zasad i być lepszym człowiekiem i Wam też polecam stosowanie tych zasad, o których zaraz powiem. Jestem teraz na takim etapie, że bardzo szybko zbliżam się do swojego pierwszego miliona i już kilka lat pracuję nad biznesem, nad Amazonie, nad swoim blogiem, sklepem internetowym i powoli się to wszystko udaje realizować właśnie dzięki tym zasadom, które zaraz opiszę. Ale zanim przejdziemy do zasad, to na początek historia, która przestrzeże Was i da Wam fajny przykład tego właśnie, jak niestosowanie się do tych zasad sprawia, że nasz biznes się po prostu marnuje, niszczy i tracimy wiele czasu, wiele pieniędzy i nie realizujemy swoich celów. Pierwszą zasadą, o, przepraszam, teraz ma być historia. Jeżeli chodzi o historię, to był kiedyś taki człowiek, którego znałem osobiście, który prowadził biznes i on miał kilka milionów złotych przychodu rocznie. Prowadził jakieś w najlepszym okresie swoim 10 placówek swojej firmy i on się określał właśnie jako milionera. I czy on był milionerem, czy nie stosując się do tych zasad, no to się sprawdzało. To, co on robił, jego telefon dzwonił od rana do późnego wieczora, miał 10 placówek, jeździł Mercedesem najnowszym klasy E, zawsze podkreślał, że musi być to najnowszy Mercedes, ubierał się w drogie garnitury, spał w najlepszych hotelach. I to jeszcze okej, bo każdy ma do tego prawo, ale często się zdarzało, że pomimo ogromnych wydatków, które on miał w swoim życiu, w swojej firmie, miał duże koszty, wszystko było w leasingu, lokale były wynajmowane i tak dalej, czyli przychody były ogromne, ale koszty były ogromne. Do tego ten człowiek często nie płacił wypłat swoim pracownikom, wywyższał się nad innymi ludźmi i określał się ciągle w każdej rozmowie praktycznie, że jest milionerem, jednocześnie pokazywał swoim zachowaniem, że nie szanuje innych ludzi i wydawał na potęgę pieniądze, których nie ma.
Miliony złotych przychodów i ktoś, no właśnie, czy ten ktoś był milionerem? Według mnie niekoniecznie, ponieważ bycie milionerem to jest posiadanie raz, że jakiejś wartości netto, której nie wiadomo, czy on posiadał. Może posiadał, ale bardzo dużo wydawał, ponad to niż miał. Ale według mnie bycie milionerem to też pewnego rodzaju stan, w którym się znajdujemy, nasze przekonania, to jakimi ludźmi my jesteśmy wewnętrznie, tak? Nie tylko stan naszego konta, który jest gdzieś tam ważny, jako jedna z wielu składowych, ale też to, jakim człowiekiem każdy z nas jest. I teraz ten przedsiębiorca, który po czasie, jak się okazało, stracił większość oddziałów swojej firmy, zostało bardzo niewiele i które teraz cieszą się <laughs> bardzo złą opinią. Wiele osób po czasie, po latach bardzo źle wspomina tego przedsiębiorcę. No i summa summarum, biznesy prowadzone przez niego też nie przetrwały próby czasu, nie przetrwały próby tego, co się wydarzyło i próby podejścia tej osoby, która nie stosowała się do zasad, czyli właściwie popełniała błędy, o których teraz Wam opowiem. No i teraz 3 błędy, które zniszczą Twój biznes, które zniszczyły biznes tego człowieka. No i warto się nad tymi zagadnieniami pochylić, jeżeli zaczynasz lub jeżeli już prowadzisz swoją firmę. I sprawdzą się one, myślę, nawet w życiu zawodowym szeroko pojętym, ponieważ nawet pracując i zarabiając na etacie, stosowanie się do tych zasad bardzo Ci pomoże, jeżeli chodzi o osiąganie więcej, zarabianie więcej. Pierwsza sprawa to jest kwestia Twojego ego, czyli ego to znaczy ja. Ta osoba, o której opowiadałem, cały czas zaspokajała własne potrzeby. Nie myślała o potrzebach klientów swojej firmy, o potrzebach swojej firmy, pracowników, tego, co trzeba zrobić, żeby było dobrze w firmie, żeby firma zaspokajała potrzeby, żeby rozwiązywała problemy, a niestety myślał tylko i wyłącznie ten pan, ta osoba o tym, jak zaspokoić swoje ego, swoje potrzeby, czyli był Mercedes najnowszy, było wydawanie pieniędzy, drogie hotele, garnitury, zarazem było wywyższanie się nad innymi, żeby siebie dowartościować. Nie możesz tylko myśleć o swoim ego, o swoim ja, ponieważ nie doprowadzi cię to z czasem do fajnych wyników finansowych, zawodowych i tak dalej. I można oczywiście swoje ego i powinno się zaspokajać, ale jeżeli chcemy rozwinąć swoją firmę, no to warto jednak troszeczkę swoje potrzeby na bok odłożyć i zaspokajać potrzeby swoich klientów, tak? Osób, które gdzieś tam te pieniądze do naszej kieszeni wkładają. I Oczywiście swoje ego można z czasem fajnie zaspokoić, ale najpierw należy jednak zadbać o potrzeby klientów własnej firmy. Niestety o tych potrzebach ta osoba, o której opowiadałem, zapomniała. Druga sprawa to prokrastynacja. Było ego, teraz jest prokrastynacja, czyli odwlekanie spraw ważnych, które trzeba w swojej firmie załatwić. I teraz historia, którą opowiadałem przed chwilą, charakteryzowała się tym, bo większość oddziałów firmy upadło, prowadzonych przez tego milionera i tam było mnóstwo ważnych spraw, które trzeba było załatwić, które trzeba było zrobić i te sprawy były odkładane. Lata mijały, lokale czy te oddziały firmy były prowadzone źle, wiele systemów nie było prowadzonych na czas i firma się starzała, a świat się zmieniał i trzeba było zrobić wiele rzeczy, które nie zostały zrobione, sprawy się nawarstwiały i po jakimś czasie okazywało się, że jest już za późno, żeby coś naprawić i firma czy dany oddział danej firmy po prostu upadał. No i nie udawało się utrzymać tego, zrobić dobrego biznesu i biznes upada. Ostatnia sprawa, jeżeli chodzi o błędy, które popełniamy w prowadzeniu firmy czy w ogóle w życiu, jest to tak zwane z angielskiego lower self, czyli takie nasze niższe ja, taka nasza zwierzęca natura, czyli nieumiejętność pohamowania swoich instynktów, naszego głodu, naszej chęci wydawania pieniędzy, które zarobiliśmy. I w przypadku historii i przedsiębiorcy, milionera, o którym opowiadałem, było tak, że ta osoba wydawała więcej niż miała. Może i w tych firmach, w tych oddziałach tych firm było naprawdę wiele milionów złotych przychodu, ale co z tego, skoro większość tych pieniędzy, jak nie więcej nawet niż było przychodu, była wydawana na samochody, na leasingi, na wywyższanie się, na hotele i tak naprawdę te oddziały funkcjonowały tylko na jakichś tam kredytach obrotowych, czyli bardzo pod kreską. Pomimo dużych przychodów wszystko było pod kreską, a potrzeby były zaspokajane na wyższym poziomie niż można by to było. Dlatego staraj się opanować w wydawaniu pieniędzy firmowych, w wydawaniu pieniędzy prywatnych. Nieważne, czy zarabiasz 10 tysięcy złotych miesięcznie, 5 czy 500, wydawaj na przykład połowę, a resztę odkładaj, inwestuj, miej poduszkę finansową. Ja na moim blogu promuję podejście i mówię to na wiele różnych sposobów. Nawet mówiłem to fajnie w poście na temat biedy religii, że należy konsumować o wiele mniej niż posiadasz. W tym wypadku przychody były ogromne, a konsumpcja była jeszcze o wiele większa niż przychody, które były wielomilionowe. Ja na przykład w moich firmach, w moich działalnościach, w tym co robię, zarabiam dobre pieniądze. Może nie są to jeszcze miliony złotych przychodu, ale wciąż mówimy tutaj o w ciągu ostatniego roku miałem przychodu około pół miliona złotych.
Jeżeli chodzi o sam sklep z kursami online, o mojego bloga i przychody z afiliacji, a ja wciąż wydałem naprawdę, nie wiem, może 20-30% z tych pieniędzy. Wszystko inwestuję, kupiłem teraz drugą nieruchomość i staram się po prostu żyć na poziomie takim, jaki mi pozwala mój biznes, ale większość pieniędzy moich odkładam i wcale, że tak powiem, moje życie, mój komfort na tym nie cierpi. Pracuję ciężko, ale odkładam więcej pieniędzy. Także pamiętaj, żeby uczyć się na takich małych nawykach, tak? Jeżeli chodzi nawet o spożywanie posiłków, o wydawanie pierwszych Twoich zarobionych pieniędzy, które może są jeszcze niewielkie, staraj się odkładać, konsumować o wiele mniej. Potem jak będziesz prowadzić może duży biznes, to wciąż będziesz wydawać tylko mały procent tego, co zarobisz, będziesz inwestować i staraj się być osobą, która ma właśnie umiar we wszystkim, tak? Żeby nie przewartościowywać swojego ego, być osobą systematyczną, wydawać mniej, jeść mniej, oszczędzać pieniądze i starać się dawać przykład tym, co robisz, innym osobom, może pracownikom, czy tym, którzy cię widzą, bo nie ma nic gorszego niż osoba, która zarabia dużo, wydaje jeszcze więcej i do tego chwali się, poniżając innych. Według mnie jest to najgorsze, co można zrobić w życiu. Ja jestem fanem osób, które są skromne, szczególnie osób, które dobrze zarabiają, a potrafią być skromne, które szanują innych, które inwestują, które odkładają na przyszłość i dają taki świetny przykład, jeżeli chodzi o tworzenie biznesu, o tworzenie życia szeroko pojętego właśnie swoim zachowaniem. Także pamiętaj, twoje ego przeszkadza ci, jeżeli chodzi o tworzenie biznesu, prokrastynacja, czyli brak systematyczności oraz nasza zwierzęca natura, która każe nam konsumować o wiele więcej niż posiadamy, niż możemy zmieścić w siebie. Twój biznes jest do dupy, jeżeli ty jesteś do dupy i wszelkiego rodzaju wiedza i miliony złotych przychodu zda ci się na nic, jeżeli ty będziesz kiepską osobą. Także pracuj nad sobą, nad swoimi przekonaniami, nad takim tak zwanym mindsetem, który pozwoli ci niezależnie od wielkości twojej firmy, od pracy, którą masz, od tego, co robisz, być osobą, która będzie prowadzić to, co prowadzisz, tak, swoją firmę na wysokim poziomie, szczególnie jeżeli uda ci się zrobić coś więcej, wtedy te przekonania twoje, o których tak często mówię na blogu, spowodują, że wszystko będzie ci się fajnie układać i twoja firma nie będzie podupadać. Nie popełniaj błędów osób, które straciły naprawdę ogromne firmy, które mogły być świetnymi firmami. Pracuj ciężko. Ja pozdrawiam serdecznie z pięknej Teneryfy. W tle widać tam daleko Najwyższy szczyt Hiszpanii, na którym byłem kilka dni temu i staram się tutaj nie tylko siedzieć na tyłku i jeść ile się da, ale podziwiać fajne widoki, spacerować i odkrywać nowe miejsca. Do tego też Ciebie zachęcam. Jeżeli podobał Ci się ten film, zapraszam do subskrybowania mojego kanału, dodania łapki w górę oraz do zapisania się na darmowy kurs Amazona i biznesu online. Ja teraz jadę dalej, będę odwiedzać kolejne fajne małe miasteczka, odkrywać lokalną kuchnię i wspaniałe specjały, świetna kuchnia, owoce morza, zdrowa żywność, czyste powietrze, coś, czego na co dzień brakuje mi w Krakowie. Pozdrawiam Was serdecznie. Do zobaczenia. Cześć.